Modernizacja istniejącej sortowni odpadów na terenie regionalnej instalacji przetwarzania odpadów komunalnych w Czartorii. Istniejąca linia technologiczna została oddana do użytku w 2011 roku. W systemie podawania odpadów na linię sortowniczą nie była wyposażona w rozrywarkę worków. Jest ona niezbędna, szczególnie przy zwiększonym strumieniu odpadów ze zbiórki selektywnej. Z uwagi na manualny system sortowania, linia pracowała na niskich prędkościach, z małą wydajnością i z ograniczoną ilością wydzielanych frakcji surowcowych oraz niską skutecznością ich odzysku. Głównym celem modernizacji instalacji sortowania odpadów komunalnych było dostosowanie linii technologicznej do przetwarzania odpadów zbieranych selektywnie, w powiązaniu ze zwiększeniem poziomów odzysku frakcji materiałowych zawartych w dostarczanych do przetwarzania strumieniach odpadów komunalnych. Kolejnym celem modernizacji była poprawa warunków bezpieczeństwa i higieny pracy ludzi mających bezpośredni, ręczny kontakt z odpadami. Zmodernizowany został system wentylacyjny, zamontowano też nowy system klimatyzacji i ogrzewania w kabinach sortowniczych. Obecnie sortowanie odpadów polega na doczyszczaniu frakcji surowcowych. Wybudowana została nowa stacja transformatorowa wraz z agregatem prądotwórczym zabezpieczającym ciągłość dostaw energii elektrycznej do sortowni. Instalacja zaopatrzona została w mobilny przesiewacz bębnowy, wyposażony w separator magnetyczny oraz w separator pneumatyczny. Linię technologiczną sortowni dostosowano do przetwarzania zarówno odpadów komunalnych zmieszanych, tak jak obecnie, w tym odpadów komunalnych zbieranych selektywnie o wysokim poziomie zanieczyszczeń pozasurowcowych i frakcją drobną, jak również do przetwarzania odpadów komunalnych zbieranych selektywnie. Wszystko to realizowane jest za pomocą nowych urządzeń, takich jak rozrywarka worków, separatory metali nieżelaznych i żelaznych oraz 4 separatory optyczne. Te ostatnie przeznaczone są do sortowania mieszaniny tworzyw sztucznych pierwszego stopnia, papieru, tworzyw sztucznych po separacji balistycznej i mieszaniny tworzyw sztucznych drugiego stopnia z funkcją wydzielania frakcji wysokokalorycznej. Instalacja została wyposażona również w separator balistyczny tworzyw sztucznych, uprzednio wydzielonych przez separator optyczny mieszaniny tworzyw sztucznych pierwszego i drugiego stopnia. Umożliwia on podział podawanego strumienia odpadów na frakcję ciężką, twardą, toczącą i lekką, miękką, płaską. Na terenie RIPOK w Czartorii pojawiły się też nowe kabiny sortownicze i nowa kabina dyżurna, a odpowiednie sortowanie odpadów zapewniają również komplet przenośników, takich jak m.in. wznoszące, podające, łączące, sortownicze i przyspieszające do separatorów optycznych, przesypy oraz komory separacyjne dla przenośników przyspieszających, stacja kompresorów wraz z instalacją doprowadzającą sprężone powietrze do separatorów optycznych, nowe konstrukcje stalowe oraz komunikacyjne Centrala wentylacyjna dla nowych kabin sortowniczych oraz nowy, zintegrowany system sterowania i wizualizacji instalacji. Automatyczne sterowanie instalacją odbywa się ze sterowni za pomocą komputerowej stacji operatorskiej wyposażonej w oprogramowanie wizualizacji i sterowania. Proces sortowania odpadów monitorują ponadto zainstalowane kamery wizyjne, a bezpieczeństwo zapewnia instalacja systemu przeciwpożarowego w postaci systemu detekcji dymu i sygnalizacji pożaru. Sortownia może pracować w systemie dwuzmianowym przez 250 dni w roku. Minimalny czas efektywnej pracy na jedną zmianę określono na 6,5 godziny. Przepustowość linii zależy od rodzaju strumienia odpadów podawanych do przetwarzania. Dla zmieszanych odpadów komunalnych lub odpadów komunalnych zbieranych selektywnie o wysokim poziomie zanieczyszczeń frakcją drobną to minimum 12,5 mg na godzinę i minimum 40 tysięcy megagramów rocznie, biorąc pod uwagę dwuzmianową pracę linii. Dla mieszaniny tworzyw i papieru oraz odpadów papieru minimum 4 mg na godzinę i 13 tysięcy megagramów rocznie, a dla odpadów tworzywowych minimum 3 mg na godzinę oraz 10 tysięcy megagramów rocznie. Wartość tego zadania to dokładnie 14 040 806 zł netto. Kwota wydatków kwalifikowanych 11 232 645 zł. Dofinansowanie wyniosło 9 547 748 zł.